Jaki jest najlepszy czas na robienie zdjęć? No oczywiście wiadomo, że zdjęcia można robić o każdej porze, dnia i nocy, zwłaszcza nocy jak najbardziej. Natomiast są takie momenty, okresy, czas, kiedy te zdjęcia wychodzą nam lepiej. To zdjęcie zostało zrobione pół godziny po wschodzie słońca. Dokładnie, nie zaraz po wschodzie słońca. To jest akurat Zegrze, pomost w Nieporęcie, gdzie słońce wschodzi tak mocno po prawej stronie i ono tam, jak wyjdzie, są takie mgły, wychodzi coraz wyżej, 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 wyżej i wychodzi nad drzewka i zaczyna się tutaj ładnie świecić. Do tego dochodzi to, że to słońce, kiedy już wyszło tak troszeczkę, ma bardziej naturalny, bardziej biały kolor światła, czyli balans bieli, który dobrze wygląda, bo wcześniej to ono wygląda takie mocno wschodzące. To zdjęcie wygląda, jakby mogło być zrobione, jak ktoś się nie zna, a przyszedł w południe i zrobił zdjęcie. <laughs> To dopiero jak zaczynasz patrzeć o tym, że w południe to tego dołu pomostu nie będziesz mieć podświetlonego w ten sposób. To wyjdą ci dużo mocniejsze kontrasty. Tu też te cienie na wodzie będą bardziej takie czarne i nie będzie tam odbić kolorowych pomostu, czyli molo, bo one są tylko wtedy, kiedy dostają niskie światło odbijające. Pora dnia jest ważna. No, exify mam tutaj do tego zdjęcia słabiuteńkie, to znaczy no, prawie nie mam exifów. Mam tu zaznaczone, że... Także nie mogę powiedzieć, znaczy nie pamiętam, nie wiem, kiedy to zdjęcie zostało wykonane, czyli w jakiej porze roku, bo to mnie interesowało. Jest. Mam. Nie. Tu mam sierpień. Tu jest, że ono zostało zrobione w sierpniu, ale nie mam pewności, ono mogło być w sierpniu pierwszy raz obrabiane, czyli ale to mogło być dzień później otwarte. W związku z tym jest to najprawdopodobniej sierpień, czyli bardzo wczesna godzina, bo w sierpniu słońce wschodzi, nie wiem, o czwartej z minutami. W związku z tym to jest godzina pół godziny po wschodzie słońca, czyli jest pół do piątej. No niestety, chcąc zrobić dobre zdjęcia krajobrazowe, ale też i modelek zdjęcia ciekawe, warto wybrać się właśnie wtedy, kiedy jest ten wschód słońca. Oczywiście trzeba się ciepło ubrać, bo wschód słońca jest zimny, a później, żeby móc zrobić zdjęcia, nie można zmarznąć, bo to nie ma sensu.
Z danych, które tu są, to wiem, że to było zrobione Canonem 6D, bo to jest 2018 rok i tym Canonem Dorota robiła zdjęcia, z obiektywem Canon 24-70. Mam tak zapisane, ale poza tym nie mam parametrów ekspozycji i tego nie uda się wyciągnąć. Natomiast patrząc po głębi ostrości, która tu jest, to ta głębia została użyta za pomocą przysłony. Ale też, jak widać po kaczuszkach, które są nierozmyte, czyli nie zdążyły się przemieścić, było to robione najprawdopodobniej zdjęcie z ręki, gdzie została użyta, bo to jest też Doroty zdjęcie, jak zwykle, czyli priorytet przysłony, bo tak Dorota fotografuje, czyli użyła przysłony na oko jedenastki, a może nawet szesnastki, 11 albo 16. Do tego dobrała czas taki, żeby można było spokojnie zrobić z ręki zdjęcie. No, a obiektyw ma stabilizację, no ale zawsze, żeby te kaczuszki, żeby woda się nie rozmyła, to mimo wszystko jednak lepiej użyć takiego czasu w granicach 1/100 części sekundy, nawet przy takim czymś. Ogniskowa moim zdaniem jest bliżej tych 24, może 28 zrobione zdjęcie. Natomiast jeśli chcesz zrobić takie ładne, soczyste, ciekawe zdjęcia, musisz wstać na wschód słońca, bo to zdjęcie zostało zrobione pół godziny po wschodzie słońca i to jeśli to będzie zimą pół godziny po wschodzie słońca, też będziesz miał ładne zdjęcia. Także zachęcam Cię do wczesnego wstawania, żeby wcześnie robić ładne, ciekawe zdjęcia. Dziękuję za uwagę. Na razie. Cześć.